Szczęść Boże, Robert Knap, witam Państwa w programie Polski Punkt Widzenia. Naszym gościem jest dziś poseł Prawa i Sprawiedliwości Paweł Karski, były wiceminister spraw zagranicznych w rządzie Jarosława Kaczyńskiego. Witam Pana w studiu, szczęść Boże.
Witam serdecznie, szczęść Boże.
Panie pośle, boi się Pan wojny, którą straszy w Brukseli minister finansów Jacek Rostowski?
No to jest bardzo interesująca wypowiedź. Proszę sobie wyobrazić, gdyby padła ona z ust któregokolwiek z posłów Prawa i Sprawiedliwości. Wówczas okazałoby się, że no jest to wypowiedź niegodna, niewłaściwa,
Nawiązująca do złej tradycji.
generalnie po prostu wynikająca z jakichś koncepcji spiskowych. Prawda? A tutaj mamy do czynienia z wypowiedzią, która rzeczywiście odbiła się szerokim echem w świecie, bo nawet prasa w Zimbabwe ją cytowała, iż przedstawiciel polskiej prezydencji na posiedzeniu Parlamentu Europejskiego zapowiadał możliwość wojny w Europie.
Wieszczy wojnę.
No, rzeczywiście pytanie tutaj się nasuwa proste. No, czy pan minister chciał w jakiś sposób zbulwersować europarlamentarzystów i rządy innych państw członkowskich, czy też była to po prostu typowa działalność obliczona na skutek wewnętrzny, prawda? Chciał zaistnieć w trakcie kampanii wyborczej, ale no, wydawałoby się, że minister finansów ma wiele więcej zajęć, wiele więcej obowiązków, którym powinien poświęcić jednak swoją aktywność.
Panie pośle, ale pytanie też jest takie, czy ta wypowiedź w Unii Europejskiej, wśród urzędników europejskich, odniosła jakiś skutek, czy ona miała jakiś cel w ogóle, czy tylko chodziło o kampanię wyborczą? A może panu ministrowi zależało bardzo na tym, żeby jednak Grecja otrzymała pomoc Unii Europejskiej?
No, jak na razie pan minister Rostowski nie jest zapraszany na te spotkania, na które do tej pory nie był zapraszany. No, skuteczność polskiej prezydencji no, jest mniej więcej taka sama jak skuteczność polskiego rządu na forum wewnętrznym. To znaczy, że jest wiele zapowiedzi, co możemy osiągnąć, co chcemy osiągnąć. No i może w Unii Europejskiej jeszcze dają się nabierać na te wszystkie cudowne obietnice, bo w Polsce my już w nie nie wierzymy. I oczywiście minister Rostowski no, zapowiada wiele, no, wiele chciałby osiągnąć, natomiast no, trzeba sobie zdać sprawę z jednego, że Unia Europejska to jest pewien mechanizm wpływów politycznych wpisany w konstrukcję organizacji międzynarodowej, gdzie siła państw przeliczona jest na liczbę głosów w Radzie Unii Europejskiej, liczbę miejsc, mandatów w Parlamencie Europejskim, ale tak naprawdę jeśli te państwa dwa główne, które są motorami tej Unii, jeśli czegoś sobie życzą, to to się zazwyczaj spełnia. I no, dwoma motorami, jakby siłą napędową Unii Europejskiej są dwa państwa, Niemcy i Francja.
Kto ma to największy wpływ?
I te dwa państwa, można powiedzieć, za cenę na pewnym etapie wspierania gospodarczego innych państw, odgrywają pewną rolę za zgodą innych państw. Natomiast jeśli analizujemy, jak ma wyglądać to w przyszłości, no to trzeba sobie uzmysłowić, że nie zawsze będzie tak, że te mechanizmy mogą pozostać, a te wpływy finansowe, które mamy, czy to w ramach polityki spójności, czy też w ramach wspólnej polityki rolnej, nie muszą się utrzymać.
Czy jest pewna kolizja między tymi wpływami, która może doprowadzić do czego?
No i jak na razie jesteśmy jeszcze płatnikiem netto in plus w relacjach z Unią Europejską, znaczy beneficjentem in plus, płatnikiem in minus. Natomiast, czyli jeszcze więcej otrzymujemy, czy też raczej powinniśmy więcej otrzymywać, gdybyśmy prawidłowo wydatkowali środki unijne, niż wpłacamy do budżetu. Ale nie zapominajmy, że my wpłacamy ogromne pieniądze do budżetu Unii Europejskiej, to jest ponad 14 miliardów rocznie. Z drugiej strony to są przecież kwoty związane z niepobieraniem ceł, przecież jesteśmy w Unii Celnej, kwoty związane także ze zniesieniem różnych innych barier. I musimy wiedzieć, że tutaj też nic nie odbywa się na zasadzie altruizmu. To oczywiście istnieje pewien wspólny mianownik, gdzie dąży się do uzyskania wspólnego, lepszego efektu, korzystając także z synergii, wspólnego działania w określonym kierunku. Natomiast to jest tak, gdy Polska chce, aby funkcjonowały jej stocznie, gdy chce udzielić im pomocy publicznej, okazuje się to zabronione przez prawo Unii Europejskiej i stocznie są zamknięte. Natomiast gdy Niemcy chcą, aby ich stocznie otrzymywały pomoc publiczną, to ją otrzymują.
Ale o czym to świadczy? O czym to świadczy? Świadczy to o tym, że Unia Europejska jest słabsza niż Niemcy?
Czy do czego to może prowadzić w tym momencie?
Unia Europejska jako całość jest organizacją międzynarodową. Składa się na nią 27 państw członkowskich. Dwa państwa ogromne jak na te 27, czyli Francja i Niemcy, które chcą aktywnie działać w obrębie Unii Europejskiej, które wyznaczają kierunki jej działania. Jedno państwo o dosyć dużym potencjale, czyli Wielka Brytania, które w pewnym stopniu dystansuje się od tej idei integracji europejskiej w ten sposób, iż bardzo właśnie selektywnie podchodzi do tego, z czego czerpie.
Bardzo wybiórczo.
Zresztą także potrafi wywalczyć to, co chce otrzymać. No, dowodem na to jest słynny rabat brytyjski. Wielka Brytania płaci zaledwie nieco ponad 70% składki członkowskiej, którą powinna płacić i jakby to powinno wynikać z normalnych reguł. No oczywiście są pozostałe dwa duże państwa, Włochy i Hiszpania, które
W tarapatach.
chciałyby odgrywać jakąś znaczniejszą rolę, mają odpowiedni potencjał ludnościowy, ale już z potencjałem gospodarczym jest w tej chwili słabiej. No i tym szóstym państwem pod względem wielkości siły gospodarki jest Polska. I Polska, jak nas zapewniano jeszcze w trakcie procesu akcesyjnego, powinna zajmować znaczące miejsce w strukturach Unii Europejskiej.
I zajmuje po tych 4 latach?
No, dowodem na to, że nie potrafimy wykorzystać nawet szans, które wcześniej sobie wywalczyliśmy, chociażby w traktacie z Lizbony, jest to, iż Polska do tej pory nie obsadziła przysługującego jej miejsca rzecznika generalnego w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Rzecznik generalny to jest taka osoba, która przygotowuje, można powiedzieć, że jest to sprawozdawca, sędzia sprawozdawca bez prawa do udziału w głosowaniu, czyli on przygotowuje proponowane orzeczenie Trybunału, on uczestniczy w naradach, on wreszcie organizuje pracę, a sędziowie bądź przychylają się, bądź też nie.
Organizuje pracę, tak?
Natomiast zdecydowana większość, około 90% orzecznictwa Trybunału zgadza się z wnioskami zgłoszonymi przez rzeczników generalnych. Do tej pory była praktyka, iż 5 największych państw Unii Europejskiej miało swoich stałych rzeczników. Pozostałe państwa obsadzały je rotacyjnie. W traktacie z Lizbony i w deklaracjach jej towarzyszących zapewniliśmy sobie, że również Polska jako szóste porównywalne z Hiszpanią pod każdym względem państwo członkowskie ma prawo do takiego rzecznika.
I nie mamy go.
Do tej pory ta funkcja nie została obsadzona.
Ale ktoś się z tego tłumaczył? Ktoś coś wyjaśniał?
Nikt.
Ktoś pytał o to w ogóle?
No, co pewien czas się pytamy, nie ma żadnej odpowiedzi.
Panie pośle,
A jednocześnie przegrywamy przecież ważne sprawy w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej.
no ale przecież Donald Tusk mówi, że ma mocną ekipę w Parlamencie Europejskim.
Mówi.
I zapowiada, że tylko on jest w stanie wynegocjować kolejne kilkaset miliardów euro w nowym budżecie.
No, kwota, którą podaje Donald Tusk, jest to kwota tak, prawie taka sama, jak ta, którą wynegocjował rząd Prawa i Sprawiedliwości. Jednocześnie to są tylko obietnice. Nie ma żadnych gwarancji, że taka kwota zostanie wynegocjowana. Wydaje się, że możliwa jest do wynegocjowania nawet kwota większa, jeśli będziemy mieli do czynienia z rządem, który będzie upominał się o polską rację stanu, o polską pozycję w Unii Europejskiej, będzie wskazywał na to, iż powinniśmy być traktowani według określonych kryteriów w równy sposób, czyli jeśli mamy określone zasady wspólnej polityki rolnej, to chociażby nie można przyjąć, że zgodnie z zasadami konkurencyjności polski rolnik może otrzymywać mniejsze dopłaty niż rolnik niemiecki czy francuski. Po prostu jego praca wtedy jest niekonkurencyjna w stosunku do efekty jego pracy są niekonkurencyjne w stosunku do tych efektów, które osiągają rolnicy w innych państwach członkowskich Unii.
Panie pośle, zapytam wprost. Czy Unia Europejska rozpadnie się na skutek problemów przede wszystkim z budżetami, z gospodarkami Włoch na przykład? Czy, nie wiem, z innych względów?
Czy trudno powiedzieć. Unia Europejska jest organizacją międzynarodową. W tej chwili istnieje, natomiast przeżywa pewien kryzys, który może zakończyć się powstaniem najpierw Europy dwóch prędkości. To się w języku traktatu z Lizbony nazywa.
A czy już tak trochę nie jest, bo mamy strefę euro?
Tak, mamy strefę euro, strefę Schengen przecież.
Strefę poza euro.
To już jest ta pogłębiona współpraca właśnie, o której mówi także traktat z Lizbony. I jeśli ta pogłębiona współpraca w pewnych dziedzinach zacznie się coraz bardziej zacieśniać, to okaże się, że są państwa, które współpracują ze sobą i mają bardzo silne zależności, i są państwa, które formalnie jeszcze będąc w Unii Europejskiej, będą już na zupełnie innych warunkach i będą zupełnie inaczej traktowane. Widzimy to chociażby właśnie w tej chwili przy traktowaniu ministra Rostowskiego, który, prawda, jest, no, nie można powiedzieć wypraszany, prawda, ponieważ to wideokonferencja, ale jest wyłączany po prostu wtedy, kiedy ministrowie finansów strefy euro chcą rozmawiać o sprawach, które uważają dla siebie za istotne, jednocześnie nie zwracając uwagi na to, że funkcjonowanie strefy euro odbija się na funkcjonowaniu gospodarek wszystkich państw członkowskich Unii Europejskiej. No oczywiście wszyscy teraz się zastanawiamy, czy upadnie Grecja, prawda? No, państwo nie upada tak jak spółka prawa handlowego. Ono zawsze będzie istniało, ta upadłość będzie oznaczała,
Tylko oznacza to biedę.
to będzie oznaczało biedę, będzie oznaczało nowe procesy migracyjne, będzie oznaczało także no, pewne niepokoje społeczne. No, widzieliśmy, jak chociażby wygląda upadłość państwa w przypadku Argentyny, prawda? No, jest to państwo, które do dzisiaj nie podniosło się po tej tragedii gospodarczej, którą przeżyło. No, w tej chwili słyszymy, że problemy finansowe mają również Włochy, również jej rating gospodarczy został obniżony.
No, to jest najbardziej zadłużony kraj.
No, można powiedzieć, że mimo zapewnień premiera Tuska, że według których już w tej chwili powinniśmy być w strefie euro, co swego czasu zapowiadał, dobrze się stało, że w niej nie jesteśmy, ponieważ to strefa złotówki okazała się strefą bardziej odporną na problemy gospodarcze niż strefa euro. To polski eksport okazał się właśnie konkurencyjny z tego powodu, że posiadaliśmy własną walutę. To polski bank centralny mógł przeprowadzać interwencje walutowe w tym zakresie. No i okazało się, że no takie podążanie w tłumie czasami nie popłaca. Jednym z ostatnich państw, które przystąpiły do strefy euro, jest Słowacja. No i tak jak kiedyś Polacy jeździli na Słowację po tańsze towary, tak dzisiaj Słowacy przyjeżdżają do Polski i wykupują to, co znajduje się w polskich sklepach.
Panie pośle, mówi pan o zacieśnianiu współpracy wewnątrz Unii Europejskiej w gronie pewnych silnych krajów, silnych państw, o silnych wpływach. Ale to zacieśnianie współpracy widać także na linii przede wszystkim z Rosją. Mam tu na myśli głównie relacje pomiędzy Berlinem a Moskwą. Czy to nie jest dla Polski zbyt niebezpieczne? Jak powinniśmy na to reagować?
No, widzę, że pan redaktor nawiązuje do słów ministra Sikorskiego, które skierował on do zastępcy sekretarza stanu USA, iż